Ladies and gentlemen, eminent participants of the conference, I would like to express my sincere thanks and appreciation to the Krakow City authorities for organizing this forum.
Szanowni Państwo, dzień dobry. Pragnę na samym początku podziękować za to, że władze miejskie Krakowa zaprosiły mnie na tę konferencję. Dziękuję za organizację tak ważnego wydarzenia w Krakowie.
My name is Sissel Halmøy. I'm also science in cybernetics.
Nazywam się Sissel Halmøy.
I've been developing technology all my life, guidance and control systems for missiles and oil production systems, in deep sea.
Jestem cybernetykiem. Zajmuję się w zasadzie podczas całej swojej kariery pracą technologiczną, różnego typu działaniami na przykład platformach wiertniczych.
I'm director of the Citizens Radiation Protection in Norway and also president of the International EMF Alliance.
Jestem również przewodniczącą International EMF Alliance.
But I'm also electrohypersensitive, which is perhaps the most important experience I have, so I can understand what this is about and how it affects our life.
Ale oprócz tego cierpię na problem nadwrażliwości na fale elektromagnetyczne. Myślę, że to coś, czego doświadczam każdego dnia swojego życia, zatem myślę, że rzeczywiście wiem, w jaki sposób ten problem ma wpływ na codzienne życie człowieka.
Why my interest in the electromagnetic fields? In 1985, I was hospitalized 14 days in the emergency unit with a total collapse with unknown origin.
W swoim wystąpieniu spróbuję podzielić się swoimi doświadczeniami, które sięgają roku 85. Na 14 dni trafiłam do szpitala.
I was diagnosed with virus infection of the brain.
Pierwsza diagnoza mówiła o jakiejś infekcji, zakażeniu wirusowym mózgu.
I returned to work after 3 months and suffered with acute headache within 5 minutes of entering my office.
Powróciłam do pracy po 3 miesiącach, a 5 minut po wejściu do biura znowu powróciły wszystkie wcześniejsze objawy.
We discovered the office was built over a transformer meters old.
Po jakimś czasie okazało się, że jest transformator. Transformator, który działał pod moim biurem, poziom niżej.
It was not a virus infection of the brain, it was radiation sickness.
Okazało się zatem, że nie mam żadnych problemów z jakimś wirusem mózgu, ale chodziło po prostu o problem nadwrażliwości elektromagnetycznej.
I was lucky. My doctor couldn't help, but my boss was an electroengineer. He understood and he helped me, so I could continue to work.
Można powiedzieć, miałam szczęście, bo lekarz nie mógł mi pomóc, ale mój szef zrozumiał, o co chodzi i był w stanie mi pomóc.
I have been working since then.
Zmieniłam miejsce pracy i muszę przyznać, że tego typu problemów już później nie miałam.
The speech will be about what the EU Parliament, the European Council, the European Environmental Agency, World Health Organization, numerous resolutions, the industry, the insurance companies, and others say about the EMF with regards to health, and how their understanding and policies moves towards the consensus of the independent scientists affiliated with the International EMF Alliance.
W swoim wystąpieniu będę starała się powiedzieć, co Parlament Europejski, Rada Europejska, Europejska Agencja do Spraw Środowiska, Światowa Organizacja Zdrowia, co one wszystkie robią wspólnie z całą branżą, z firmami ubezpieczeniowymi, również z innymi organizacjami, co robią, aby lepiej zrozumieć, jaki wpływ na zdrowie mogą mieć fale elektromagnetyczne.
The International EMF Alliance is supported by more than 50 independent and empirically based scientific experts on living processes with a multi-level, multidisciplinary health focus, and collaborates with more than 100 leading life science institutions and non-governmental organizations worldwide.
Jeśli chodzi o moją organizację International EMF Alliance, ponad 50 niezależnych ekspertów wspiera nasze codzienne prace. Nasze podejście jest wielodyscyplinarne. Zwracamy główną uwagę na kwestię zdrowia. Współpracujemy również z ponad setką organizacji naukowych, również pozarządowych na całym świecie.
In 2007, the European Environmental Agency released a new report raising concerns about the effects of electromagnetic fields on human health and calls for tougher safety standards to regulate radiation from mobile phones, power lines, and many other sources of exposure in daily life.
W roku 2007 Europejska Agencja do Spraw Środowiska przygotowała nowy raport, który mówi o tym, jakie mogą być skutki, jaki może być wpływ fali elektromagnetycznych na zdrowie ludzkie. Wzywa w tym raporcie agencja do tego, aby zwrócić większą uwagę na nowe regulacje dotyczące właśnie ekspozycji na tego typu fale.
In 2016, they followed up.
W 2006 roku kolejne działania podjęła agencja, mówiąc o tym, że wiele substancji, które mają negatywny wpływ na życie ludzkie, jest coraz lepiej regulowanych, ale powstają nowe problemy, gdzie jeszcze nie do końca rozumiemy, jakiego typu wpływ na zdrowie istnieje.
Many pollutants known to affect human health are gradually coming under regulatory control. However, there are emerging issues for which environmental pathways and effects on health are not yet are as yet fully understood.
Z tego względu konieczne są działania, które powinny być tutaj podjęte, czyli pole elektromagnetyczne, również niektóre leki, jak i inne problemy, to obszary, które wymagają właśnie dalszych analiz.
Examples are electromagnetic fields, pharmaceuticals in the environment, and some infectious diseases. The development of early warning systems should be encouraged to shorten the time between detection of a potential hazard and a policy action or intervention.
Zachęca agencja do tego, aby podjąć właśnie działania i przyjrzeć się temu, jakiego typu zagrożenia mogą wiązać się właśnie z tymi obszarami.
The EU Parliament in 2008 is greatly concerned of the BioInitiative International Report concerning electromagnetic fields, which summarizes over 1,500 studies on the topic and which points in its conclusions to the health risk posed by emissions from mobile telephone devices, such as mobile telephones, UMTS, Wi-Fi, WiMAX, and Bluetooth, and also DECT landline telephones.
Dalej Parlament Unii Europejskiej, Parlament Europejski w 2008 roku również wydał swoją rezolucję, mówiąc o tym, że z wielkim zaniepokojeniem analizuje obecną sytuację, różnego typu dokumenty, które mówią o ewentualnym zagrożeniu związanym właśnie z polami elektromagnetycznymi. Zwraca uwagę na telefony komórkowe, sieci UMTS, Wi-Fi, WiMAX, Bluetooth, również telefony typu DECT. Zwraca uwagę właśnie na zagrożenia związane z tą technologią.
Notes that the limits to exposure to electromagnetic fields which have been set for the general public are obsolete.
Dalej Parlament Europejski zauważa, że jeśli chodzi o obecne przepisy, które są stosowane, one są już przestarzałe, nie były dostosowywane do zmian technologicznych na przestrzeni poprzednich lat.
To set stricter exposure limits for all equipment which emits electromagnetic waves in the frequencies between 0.1 megahertz and 300 gigahertz.
Również Parlament mówi o tym, że należałoby ponownie przyjrzeć się właśnie polom elektromagnetycznym i dokonać analizy, szczególnie jeśli chodzi o częstotliwość od 0,1 MHz do 300 GHz.
They follow up in 2009, called for particular consideration of biological effects when assessing the potential health impact of electromagnetic radiation, and calls on member states to follow the example of Sweden and to recognize persons that suffer from electrohypersensitivity as being disabled, so as to grant them adequate protection as well as equal opportunities.
Poddać analizie te obszary i wpływ technologii tych nowoczesnych właśnie na zdrowie człowieka. Dalej Parlament Europejski mówi o tym, że należałoby dalej przyjrzeć się skutkom biologicznym związanych z obecnością w polach elektromagnetycznych. Wzywa Parlament państwa członkowskie do tego, aby pójść za przykładem Szwecji, aby uznać, że istnieje taki zespół chorobowy, który można nazwać nadwrażliwością elektromagnetyczną, która rzeczywiście ma negatywny wpływ na codzienne funkcjonowanie człowieka.
Instructs its president to forward this resolution to the Council, the Commission, the governments and parliaments of the member states, the Committee of the Regions and the World Health Organization.
Parlament mówi o tym, że przewodniczący powinien przekazać tę rezolucję do Rady, Komisji poszczególnych rządów i parlamentów państw członkowskich, również Komitetu Regionu i Światowej Organizacji Zdrowia.
In 2011, Resolution 1815 from the Council of Europe.
Dalej, rok 2011, mamy rezolucję numer 1815 Rady Europy.
Set preventive thresholds for levels of long-term exposure to microwaves in all indoor areas in accordance with the precautionary principle, 1,000 microwatt per square meter, and the medium term to reduce it to 100 microwatt per square meter.
W punkcie 8.2.1 jest mowa również o tym, aby stworzyć nowe wartości progowe dla różnego typu urządzeń, między innymi również tych urządzeń, które stosowane są w kuchni, kuchenek mikrofalowych na przykład, zgodnie z zasadą ostrożnościową.
Today's level is 10 million microwatt per square meter.
Dzisiaj 10 milionów mikrowatów na metr kwadratowy to jest obecna norma. Mówi się o tym, aby ona była znacznie niższa, 1000 albo nawet 100.
They also had a recommendation concerning the protection of children, concerning the planning of electric power lines and relay antenna base stations, and concerning the assessment and precautions.
Jeśli chodzi dalej o ochronę dzieci, również o tym mówiła Rada Europy. Również wypowiadała się na temat planowania nowych sieci energetycznych. Mówi o tym, iż zasada ostrożnościowa powinna zawsze być stosowana.
There have been numerous resolutions and appeals from all over the world.
Dalej wiele rezolucji zostało wydanych na przestrzeni lat w różnych częściach świata. Mamy tutaj na tym slajdzie ich listę.
In 2009, a scientific panel met in Seletun, Norway for 3 days.
W roku 2009 w miejscowości Seletun w Norwegii miała miejsce konferencja.
The scientific panel recognizes that the body of evidence of EMF requires a new approach to protection of public health, the growth and development of the fetus and of children, and argues for strong preventative actions.
Panel naukowy, który się tam spotkał, doszedł do wniosku, że te informacje, które już mamy w tej chwili na temat szkodliwego wpływu pól elektromagnetycznych, wymaga szybkich działań. Szybkie działania prewencyjne powinny mieć miejsce.
New biologically based public exposure standards are urgently needed to protect public health worldwide.
Nowe normy, również mówi się o tym, są bardzo szybko potrzebne, aby chronić zdrowie publiczne we wszystkich krajach świata.
This is from our 3 days in the forest in Norway, <laughs> and that was also when we started the International EMF Alliance.
Tak wyglądało nasze spotkanie. Spotkaliśmy się w Norwegii, właśnie w takim domku w lesie w Seletun. I z tego spotkania wzięło się również właśnie nasza organizacja International Alliance.
What about the industry? These are from the BlackBerry manual, so I suppose you all have read your manual for the mobile phones.
Jak wygląda odzew samej branży? Nie wiem, czy Państwo wszyscy czytają instrukcje, które dostajemy przy zakupie na przykład telefonów komórkowych.
Here is what you can read in the manual with very small font in the BlackBerry.
Tutaj przy urządzeniach BlackBerry na przykład bardzo małym drukiem można znaleźć takie informacje.
Keep the BlackBerry at least 0.98 inches from your body.
Na przykład jest tam napisane drobnym drukiem 0,98 cala od ciała, to jest odległość minimalna, gdzie należy trzymać telefon komórkowy BlackBerry.
Low levels of radio frequency could accelerate the development of cancer. An association was found between mobile phone use and one rare type of glioma.
Nawet niskie poziomy radiacji mogą doprowadzić do
Detects structural effects on the genetic material.
powstania raka, również glejaka w mózgu. Korzystanie z telefonu komórkowego może mieć wpływ na zmiany genetyczne.
Some people who have used mobile phones have been diagnosed with brain cancer, more likely to be on the side of the brain where the mobile phone was used.
Dalej jest napisane, że u niektórych osób, które używają telefonów komórkowych, pojawia się rak mózgu, zwykle po tej stronie, po której zwykle przykładamy do ucha telefon komórkowy.
Additional information in the Motorola manual on how consumers should protect themselves from harmful cell phone radiation.
Dodatkowe informacje, jeśli chodzi o Motorola, na przykład w tej chwili urządzenia Motorola, możemy tam znaleźć informacje, jak chronić się przed wpływem ewentualnym promieniowania, które powstaje przy korzystaniu z telefonów komórkowych.
Consider holding lengthy conversation on conventional phones.
Jest napisane, proszę unikać długich rozmów przez telefon komórkowy, a osoby, które już są zmuszone do przeprowadzenia takich długich rozmów przy użyciu telefonów komórkowych, na przykład w samochodach, powinny korzystać również z zewnętrznej anteny, z anteny, która będzie na zewnątrz samochodu.
And people who must conduct extended conversations in their cars every day could switch to a mobile phone in which the antenna is located outside the vehicle.
We have been all over the world.
Tego typu słowa można znaleźć, jeśli przeczytamy drobny druk właśnie w instrukcjach telefonów komórkowych.
This is with our very, very good friend Ole Johansson, who you will listen to after me.
Kolejne zdjęcia z naszymi przyjaciółmi. Wiem, że kolega jeszcze za chwilę będzie zabierał głos.
In San Francisco 2010, in the Commonwealth Club program on health effects of cell phones, wireless technologies and electromagnetic fields.
Oli Johansson. On jest na tym zdjęciu, a za chwilę on nam przedstawi z swego punktu widzenia właśnie, jak wygląda ten problem.
The World Health Organization, International Agency on Research on Cancer, has classified radio frequency electromagnetic fields as possibly carcinogenic to humans, Group 2B, based on an increased risk for glioma, a malignant type of brain cancer associated with wireless phone use.
Dalej Światowa Organizacja Zdrowia, International Agency for Research on Cancer, międzynarodowa agencja, która zajmuje się badaniem na temat nowotworów, uznała, że prawdopodobnie grupa 2B to jest, mówi, że prawdopodobnie pola elektromagnetyczne mają wpływ na właśnie powstawanie różnego typu nowotworów, takich jak glejak na przykład mózgu.
Then the Bioinitiative report was translated with another 1,800 scientific studies.
Dalej sprawozdanie tak zwane Bioinitiative, Bioinicjatywa 2012. Ponad 1800 badań naukowych było wykorzystanych do przygotowania tej bioinicjatywy na rok 2012.
In 2012, we had the International Doctors' Appeal.
Możemy znaleźć tam również informacje związane z tak zwanym apelem lekarzy.
Wireless radiation poses a health risk.
Międzynarodowy apel lekarzy 2012.
Physicians demand precaution now.
Telefony komórkowe mogą stanowić ryzyko dla zdrowia.
It was translated into many languages and supported by more than 1,000 physicians and more than 36,000 people worldwide.
Należy działać jak najszybciej. Mamy tłumaczenie na wiele języków tego dokumentu. Ponad 1000 lekarzy podpisało się pod tym dokumentem.
As physicians, we observe a clear increase in health symptoms when radio frequency exposure levels increase with regard to distance and time.
Jako lekarze, między innymi tutaj cytuję, obserwujemy wyraźny wzrost problemów zdrowotnych wtedy, kiedy osoby są narażone na działanie pola elektromagnetycznego.
Here we are in Brussels, numerous
Dalej nasze spotkanie w Brukseli.
conventions in Brussels. This is the EMF workshop on risk communication.
Odbywa się wiele konwencji, spotkań w Brukseli. To są warsztaty EMF dotyczące ryzyka związanego z nowymi metodami komunikacji.
What about the insurance industry?
A teraz sam sektor ubezpieczeniowy, jakie jest jego zdanie?
Swiss Re is the biggest reinsurance company in the world.
Swiss Re, reasekuracja, jedna z największych firm tutaj w tym sektorze.
They have this report from 2013.
Raport z 2013 roku, Swiss Re.
Risks are a moving target. They are constantly changing or newly developing.
Ryzyka wciąż się zmieniają, ciągle nowe powstają ryzyka.
That makes it difficult to quantify and judge them.
Czytamy w tym raporcie, bardzo trudno jest czasem dokonać kwantyfikacji i oceny ryzyk, ale im wcześniej sektor ubezpieczeniowy zacznie przystosowywać się do powstawania nowych ryzyk, to tym lepiej będziemy przygotowani do wyzwań przyszłości.
The earlier the insurance industry starts adapting to emerging risks, the better prepared it will be for tomorrow's challenges.
Wyraźnie o tym mówi Swiss Re.
In the report, you find this table
I teraz w sprawozdaniu Swiss Re można znaleźć taką tabelę.
with the potential impact on one axis, time frame on the other one.
Potencjalny wpływ po jednej stronie, ramy czasowe po drugiej, to są te dwie osie
And the high potential impact in 1 to 3 years is prolonged power blackout, runaway inflation, and big data.
i jest mowa o tym, co może się wydarzyć, główne zagrożenia na przestrzeni 3 lat, problemy energetyczne, duża inflacja, problemy z dostępem do danych, w perspektywie 4-10 lat wpływ substancji chemicznych na człowieka, a ponad 10 lat wpływ
4 to 10 years, you have endocrine disrupting chemicals, and the potential impact high in more than 10 years is unforeseen consequences of electromagnetic fields and unforeseen consequences of nanotechnology.
pola elektromagnetycznego i nanotechnologii na człowieka, czyli to są ryzyka najwyższe w perspektywie 10 lat plus.
Here, in a private visit To Moscow, to our dear friends Yuri Grigoriev and Oleg Grigoriev.
Dalej prywatna wizyta. Odwiedziliśmy Juriego Grigoriewa i Olega Grigoriewa, naszych przyjaciół w Rosji w 2012 roku.
And Russia has lower levels than the rest of Europe here.
W Rosji poziomy pól elektromagnetycznych są stosunkowo niższe niż w krajach Europy Zachodniej.
Yuri Grigoriev made a press release.
A również oni zwracają uwagę na ten problem. Juri Grigoriew między innymi wzywa do tego, abyśmy działali.
He called for order, and the world needs to listen. Man conquered the Black Plague, but he has created new problems, EMF pollution.
Wcześniej poradziliśmy sobie z epidemiami w średniowieczu, ale człowiek stworzył nowy problem.
Yuri Grigoriev is a legend.
Właśnie zagrożenia związane z polami elektromagnetycznymi.
He's chairman of the Russian National Committee on Non-Ionizing Radiation Protection, and also member of all the positive organizations regarding this topic.
Juri Grigoriew jest prawdziwą legendą, nie wiem, czy Państwo go znają. Jest przewodniczącym Rosyjskiego Komitetu Narodowego, który zajmuje się ochroną przed radiacją, promieniowaniem, członkiem Rosyjskiej Akademii Nauk.
Here we are in Athens, in a SCENIHR conference.
Dalej nasze spotkanie w Atenach, SCENIHR konferencja.
The following publications since 2007 were not considered by SCENIHR.
Kilka informacji na temat publikacji od 2007 roku, które nie były brane pod uwagę przez SCENIHR.
Why not? You have genetic effects, 114 papers, 65% reported effects on extremely low frequency electromagnetic fields, 59 papers, 83% reported effects.
Dlaczego? Po pierwsze wpływ genetyczny, 114 raportów, dokumentów naukowych na temat wpływu szkodliwych emisji, 59 kolejnych, 65 i 83% odpowiednio wyraźnie korelacji znalezionych, jeśli chodzi o wpływ neurologiczny, jak i dalej o status oksydacyjny.
You have neurological effects, 211 papers and 105 papers, oxidative status, 106 papers, 110 papers.
Większość badań naukowych wyraźnie pokazuje relacje pomiędzy polami elektromagnetycznymi a zdrowiem człowieka.
This is a global problem.
Także problem globalny.
Electrohypersensitive people are sounding alarm bells for future generations.
Osoby, które cierpią na nadwrażliwość elektromagnetyczną, coraz częściej wskazują uwagę na to, iż to jest problem globalny, problem zdrowia publicznego.
Denial of the impact of EHS is not acceptable. It is a public health issue. People suffering from EHS demand respect, acceptance, and above all need to be given the highest priority.
Myślę, że musimy szanować i akceptować potrzeby tych osób właśnie, które cierpią na nadwrażliwość elektromagnetyczną.
Putting public health at risk is a high price to pay for the convenience of wireless technology.
Jest ich coraz więcej. Tak, rzeczywiście technologia bezprzewodowa jest bardzo wygodna, ale czy zdrowie jest ceną, którą chcemy płacić?
We need to solve the problem.
Myślę, że nie.
We do not need more science, as we have enough proof of harm.
Myślę, że musimy znaleźć jakieś rozwiązanie tego problemu. Już w tej chwili mamy, moim zdaniem, wystarczająco dużo naukowych prac, które wyraźnie pokazują, że
We need action, protection, and wireless-free zones until we can find a safer way forward.
łączność międzyludzka bezprzewodowa ma negatywny wpływ na nasze zdrowie.
There will always be reports that whitewash the issue, as industry can outspend concerned citizens, scientists and citizens every time.
Naturalnie wiele organizacji jest zainteresowanych tym, aby zamiatać problem pod dywan.
This is when it becomes a true crime against humanity and all life.
Myślę, że jeśli pozwolimy na to, będzie to prawdziwą zbrodnią przeciwko całej ludzkości. Nie możemy zamiatać tego problemu pod dywan.
The governments.
A co robią rządy?
In France, they got a new national law.
Pierwsze działania już podejmowane są przez różne rządy. We Francji na przykład nowa ustawa weszła w życie, gdzie Wi-Fi zabroniony jest w przedszkolach.
Bans Wi-Fi in nursery school, Wi-Fi routers turned off in elementary school, except when needed.
Routery Wi-Fi są wyłączone również najczęściej w szkołach podstawowych, tylko włączane są czasowo, kiedy są potrzebne.
Cell phone labeled with SIR values and ways to lower radiation.
Zwraca się uwagę uczniów na problem dotyczący długiego korzystania z telefonów komórkowych.
Cell phone ads must recommend phones be held away from the head. Location of wireless routers must be posted.
Reklamy telefonów komórkowych obowiązkowo muszą mówić o tym, żeby trzymać jak najdalej telefon od głowy.
And government report to be prepared on electrohypersensitivity.
Publicznie muszą być przekazywane informacje na temat lokalizacji routerów sieci bezprzewodowej, jak i rząd jest zobowiązany do przedstawienia regularnych raportów na temat sytuacji, jeśli chodzi o nadwrażliwość elektromagnetyczną.
There have been a lot of court cases as well. This is from the High Court of Justice of Madrid, has recognized this electrohypersensitive citizen who worked at the company Ericsson the right to receive an allowance that had been denied by Social Security.
Kilka spraw sądowych, na przykład z Hiszpanii. Sąd Najwyższy w Madrycie rozpatrywał skargę pracownika firmy Ericsson. Wcześniej firma Ericsson, jak i lokalny hiszpański ZUS odmówił prawa na odszkodowania obywatelowi, który cierpił właśnie na nadwrażliwość.
In 2015, we released the EMF Scientist Appeal to the United Nations and the World Health Organization.
Sąd Najwyższy uznał, że ma prawo do takiego odszkodowania obywatel.
To date, 220 scientists from 41 nations have signed the appeal.
220 naukowców z 41 krajów podpisało niedawny apel IMF do ONZ i Światowej Organizacji Zdrowia.
Each has published peer-reviewed research on biological or health effects of non-ionizing radiation,
To naukowcy, którzy zajmują się właśnie wpływem niejonizacyjnego promieniowania.
and is supported by 105 EMF advocacy and education organizations.
Ponad 105 różnych organizacji, grup edukacyjnych również popiera właśnie ten apel.
We have our website, so you're very welcome to visit it and read more about the topic.
Mogą Państwo również zobaczyć tutaj nasz adres, to nasza strona internetowa, gdzie mogą Państwo znaleźć więcej informacji na ten temat.
I have to start.
I'm here with disturbing news about our favorite gadgets, cell phones, tablets, Wi-Fi, etc. Putting it bluntly, they are damaging the living cells in our bodies and killing many of us prematurely.
Film w oryginale w języku angielskim.
I'm Dr. Martin Blank from the Department of Physiology and Cellular Biophysics at Columbia University. It is distressing for me and more than 160 colleagues who today are petitioning the United Nations requesting that they address this problem. We are scientists and engineers, and I am here to tell you we have created something that is harming us, and it is getting out of control. Before Edison's light bulb, there was very little electromagnetic radiation in our environment. The levels today are very many times higher than natural background levels and are growing rapidly because of all the new devices that emit this radiation. An example that a lot of us have in our pockets right now is the cell phone. One study shows that as cell phone usage has spread widely, the incidence of fatal brain cancer in younger people has more than tripled. We are putting cellular antennas on residential buildings and on top of hospitals where people are trying to get well. Wireless utility meters and cell towers are blanketing our neighborhoods with radiation. It's particularly frightening that radiation from our telecommunication and power line technology is damaging the DNA in our cells. It is clear to many biologists that this can account for the rising cancer rates. Future generations, our children, are at risk.
These biologists and scientists are not being heard on the committees that set safety standards. The biological facts are being ignored, and as a result, the safety limits are much too high. They are not protective. More protection will probably result from full disclosure of possible conflicts of interest between regulators and industry. Rising exposure to electromagnetic radiation is a global problem. The World Health Organization and international standard-setting bodies are not acting to protect the public's health and well-being. International exposure guidelines for electromagnetic fields must be strengthened to reflect the reality of their impact on our bodies, and in particular on our DNA. Although we are still in the midst of a great technological transformation, the time to deal with the harmful biological and health effects is long overdue. We are really all part of a large biological experiment without our informed consent. To protect our children, ourselves, and our ecosystem, we must reduce exposure by establishing more protective guidelines. And so today, scientists from around the world are submitting an appeal to the United Nations, its member states, and the World Health Organization to provide leadership in dealing with this emerging public
I'm sorry for the quality of the <laughs> communication here, but you can see it also on our website, EMF Scientist Appeal.
Przepraszam za może nie najlepszą jakość tego filmu, nie było może dobrze słychać, ale chodziło ogólnie o apel, właśnie apel, który dotyczy tego, aby działać.
As I said when I started my speech, I have a technical education.
Jeszcze, tak jak powiedziałem na początku, ja sama mam wykształcenie techniczne.
I'm not afraid of the future. I'm not afraid of the technology.
Muszę powiedzieć, że nie boję się przyszłości, nie boję się technologii nowych.
But we have to develop communication methods that is not harming our health.
Myślę, że nie powinniśmy się tego obawiać, ale z całą pewnością myślę, że powinniśmy znaleźć takie metody komunikacji, które nie mają negatywnego wpływu na nasze zdrowie.
We want to be mobile, but we won't pay the price to destroy the health.
Mobilność tak, ale nie chcemy płacić za dużej ceny za tę mobilność.
And especially what is giving us the energy to work again and again on this topic is about the children, the small children, the unborn, the fetus.
Także myślę, że dzieci, również dzieci są takim ważnym tematem. To nam daje, myślę, energię naszej organizacji, aby zwracać uwagę na ten problem, bo dzieci również, jeszcze dzieci nienarodzone, na nie ma duży wpływ niestety pole elektromagnetyczne.
So please listen to what we are saying. And thank you very much for listening to my speech.
To tyle z mojej strony. Bardzo dziękuję za uwagę.